Jeśli w ciągu dziesięciu minut od wstania z łóżka nie ruszysz swojego ciała, to właśnie sam sobie odbierasz szansę na dobry dzień, a może i na całe lepsze życie. Wiem, jak to brzmi, ale posłuchaj uważnie, bo to nie metafora, tylko biologiczny fakt. Twój organizm działa na zasadzie pierwszego sygnału. To, co robisz zaraz po przebudzeniu, ustawia cały system nerwowy, hormonalny i psychiczny na najbliższe godziny. Jeśli zaczynasz dzień od siedzenia na brzegu łóżka i scrollowania telefonu, to informujesz swoje ciało: dzisiaj nie działamy, dzisiaj dryfujemy, dzisiaj wybieramy bierność. Rano, zaraz po przebudzeniu, poziom kortyzolu, czyli hormonu, który ma cię obudzić i dodać energii, naturalnie rośnie. To twój biologiczny boost, który możesz wykorzystać albo zmarnować. Jeśli w tych pierwszych minutach wybierzesz bezruch, odkładanie działania, gapienie się w ekran albo bezmyślne siedzenie, twoje ciało zaczyna tłumić ten impuls. Twój mózg dostaje jasny sygnał. Nie ma potrzeby się aktywować, nie będzie wyzwań, nie ma po co podnosić poziomu energii, testosteronu ani dopaminy. I właśnie w tej jednej decyzji, zanim jeszcze wypijesz kawę, twój dzień zaczyna się rozjeżdżać. Prawda jest brutalna. Większość mężczyzn przegrywa swoje życie nie w wielkich decyzjach, tylko w tych pierwszych dziesięciu minutach każdego poranka. I nie chodzi o to, żebyś od razu biegł na siłownię, czy wchodził w jakieś ekstremalne rytuały. Chodzi o to, żebyś zadziałał fizycznie, od razu, zanim twoje ciało i mózg zdążą włączyć tryb lenistwa i odraczania. Wstań, rozciągnij się, zrób dwadzieścia przysiadów, obmyj twarz zimną wodą, otwórz okno i weź kilka głębokich oddechów. Cokolwiek, co wyśle twojemu systemowi jasny sygnał. Działamy, ruszamy się, jest cel. To nie są banały, to biologia męskiego ciała, które potrzebuje bodźca, żeby się aktywować. Jeśli codziennie rano wybierasz bierność, nawet przez te z pozoru niewinne pierwsze minuty, to musisz wiedzieć, że nieświadomie uczysz swój mózg odkładania, miękkości, pasywności i dryfowania przez dzień. Z kolei facet, który rano wygrywa z leniem, nawet najmniejszym gestem ruchu buduje w sobie dyscyplinę, siłę mentalną i wewnętrzne napięcie potrzebne do działania. Twój poziom energii nie jest darem losu, on jest skutkiem twoich porannych decyzji. Więc jeśli naprawdę chcesz odzyskać kontrolę nad swoim życiem, przestać być zmęczonym wrakiem i wreszcie zacząć coś zmieniać, zacznij od tych pierwszych dziesięciu minut po przebudzeniu. Tam jest punkt startu, tam jest różnica między dniem zmarnowanym a wygranym. Ruch od rana to nie zdrowy nawyk, to akt odzyskiwania kontroli nad samym sobą. Jeśli czujesz, że to do ciebie trafia, napisz dowolny komentarz, zostaw lajka i subskrybuj ten kanał po więcej tego typu treści.